Na moim kanale. I dzisiaj pogramy sobie na BOXPVP na serwerze minestar.pl, tak jak widzicie. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, jak zginę, to kończę edycję na Minestar. A wiem, że lubicie bardzo, jak nagrywam z Minestara odcinki, także postaram się nie zginąć specjalnie dla was. Mam lepsze itemy niż w ostatnim odcinku, z czego wam pokazywałem już w trakcie. Także bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra. Widzowie, od ostatniego odcinka mam lepsze itemy, mi się udało nas uzbierać. Takie jak set Hefajstosa, miecz Hefajstosa. Tutaj mamy jeszcze shulker. Jakby nam brakło koksów albo siłek, to mam trochę siłek na zapasie w tym shulkerze. No i tak jak w każdym odcinku będziemy się bili, tylko że... O kurde, nie wiem to tam. Tylko że w tym odcinku jeszcze jak się będziemy bili, to nie możemy zginąć, ponieważ jak zginiemy, to kończymy edycję. Napiszcie, czy wam się podoba ten tekstur pack, to będę na nim nagrywał. Ale to jest taki tylko do spróbowania, który mi podesłał kolega kiedyś tam. Podoba mi się na tym tekstur packu to, że zamiast, jak ktoś ma założoną ten, jak to się nazywa, hełm, to tak jakby ma taką opaskę na głowę. Dobra, my zacznijmy się może klepać. Na tym polega ten odcinek. Tutaj się nie wklejamy. To jest jakiś domino. Jest jakiś spoko. Dobra, widzowie, na spokojnie sobie uciekniemy stąd. Tutaj się biją jakieś ziomeczki. O, widzowie, chłop z elytrą. Dobra, on oro. Kerfuś. O kurde, lagi mam. Mam laga.
Dobra. O! Jest w łebie! Co się dzieje, widzowie? Jakieś mi kliki. Tak jakby coś mi pika. No. Ale mam, widzowie, lagi. Dobra, nie, zaraz chyba zmieniam tego teksturpaka, widzowie. Widzowie, jakiego mam laga! Widzowie, co się dzieje? Co się dzieje? Ja zmieniam tego teksturpaka, widzowie, cięcie. Dobra, widzowie, jestem już po krótkiej przerwie i okazało się, że te lagi mam przez widzowie odpalonego Lunara. <laughs> Bo miałem odpalonego Lunara cały czas i dlatego miałem takie lagi, ale już go wyłączyłem i już jest wszystko dobrze. Teraz musimy znaleźć, widzowie, jakiegoś ziomeczka i się z nim poklepać. Tutaj chłop doda, ale tutaj jest dużo takich lepszych ziomeczków. A my właśnie szukamy takich ziomeczków, co by nam w miarę dużo zadawali, a co by mieli słaby set. Taki na przykład ktoś z takiej jednej gildii. Tutaj jest luz. Widzowie, no. Co się dzieje? Na pewno jeszcze pod koniec tego filmu wejdziemy na miód, żeby było bardziej tak, wiecie. Oj, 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 mordeczko. Tam się we dwóch czaicie. Tak to może bym się wbił, ale ciężko, jak we dwóch tam jesteście. O, Burgir ma swój klan jakiś. Może do niego dołączyć. Chociaż nie wiem, nie wiem. MSG X Burgir.
Kurde, nie dają mi nawet napisać. Czekajcie, cięcie. Dobra, widzowie. Pijemy siłkę. I walimy klatę Mariana, który ora. Muszę jeszcze sobie, widzowie, hitboxy włączyć. Dobra, widzowie, ja chyba zmieniam zaraz H, bo tutaj... O! Patrzcie, widzowie, bijemy. Bijemy się w końcu na tym odcinku. Totem! Fajne dźwięki totemu. Robią wrażenie. Wywalaj, mordo. On dobrał sobie totem, widzowie. Dezynfekcja. Nie radzi sobie. Patrzcie. Ja też jestem w webach. Mam problemy. Żrę koksy. Widzowie, uciekłem z webów. L2Q1 piszemy. I sobie uciekamy. Dobra, widzowie. Jak ja bym tam został, to bym pewnie ich zabił, ale jest szansa, żebym zginął, a wiecie, nie chcę też kończyć edy, dlatego musimy być troszeczkę ostrożniejsi. Ja zmieniam H i widzimy się, jak zmienię H. Dobra, widzowie, jesteśmy już na H1. Także idziemy poza linię. Muszę dobrać sobie troszeczkę siłek. Dobra, dobrałem sobie siłki. Patrzcie, no tutaj są takie skiweczki, które dużo zadają i robią 2 po 1, jak widzicie. Chłopie z łeba i sobie ora, nie?
Nie no, widzowie, 2v1 to nie ma co się bić. 2v1 to naprawdę nie ma co się bić. Nagrywam to, jakbyście mogli zauważyć, już po resecie ranku. Po resecie ranku to nagrywam. Dlatego... Patrzcie, jakiś tu jest chłop. I nam, widzowie, ucieka. Ale my go bijemy. On nie wie, co się dzieje, widzowie. Ja też. Nie, ja nie mam jak tutaj zabudować tego, widzowie. Patrzcie! Totem! Dobra, nie no, on, widzowie, będzie nam cały czas uciekał i wracał, także my idziemy sobie tutaj. Tutaj jest Lucky XD. Ja przecież mam z nim soja, nie wiem, czemu on nie bije, widzowie. Nie wiem, nie wiem. Patrzcie, widzowie, i go knokamy. To jest Bazak. Bazak przyleciał i robi się niebezpiecznie, widzowie. Chodzi Bazak, robi się niebezpiecznie. Patrzcie to, co tu się dzieje, nie? My wszystkich tu oramy. Totem mi padł. Ale ja sobie uciekam. Aha! Fajnie, Lucky. Fajnie, Lucky. Ja dedam. No nie, widzowie. Jo! Widzowie, co się stało? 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 Widzowie, jak ja tam wyorałem, nie? Jak ja tam wyorałem? Ja już widziałem, jak kończy Edę, nie? Widzowie, ja już widziałem, jak Edę. Ale to tak teraz na serio, ja już widziałem, jak kończę Edę, nie? Ja już widziałem, jak piszę na czacie, że kończę Edę. Ostry Mikser tu gra, widzowie! Siema! Mikserowski! Siema. Dobra, widzowie, ja muszę sobie kupić totemy. Także kupujemy sobie. Myślę, że tak pół staka serc oceanu, myślę, że będzie dobrze. Dobra, my widzowie lecimy sobie dalej. Oczywiście się klepać, bo odcinek ma 12 minut, a lecimy po odcinek trwający 15 minut. Widzowie. Repamy się, widzowie, i tutaj już sobie wyorali chłopy. O, wrócili! Ja tu wchodzę do środka, może wejdzie ktoś z nich, patrzcie. O, jest w łebie. O, kolejny w łebie. Totem. Pchamy go do... O kurde, ty jesteś głupi czy głupi, mordo? Czemu go do łeba nie pchasz? Patrzcie. Dobra, widzowie, wiecie co? Widzimy się zaraz, jak kupię sobie kobłęby, bo bez kobłębów tutaj sobie za dużo nie zrobimy. Dobra, widzowie, już mam tutaj stack i 26 kobłębów. Trochę więcej fajerwerek, bo już mi się kończyły. I tutaj, widzowie, ktoś tutaj się właśnie w tym momencie wbił. Co jest, widzowie, widzieliście to? Co to było, widzowie, nie? Co to było? Ja nie wiem. Space race tutaj, widzowie. Space race. Też ja wam do opisu dam odcinek, na którym wbijamy 1000 wyświetleń. Już nie dużo zostało, także no wbijcie tam, obejrzyjcie chociaż 2 minutki, żeby wbić to jedno wyświetlenie. Jedno wyświetlenie i dać od siebie cegiełkę do wbicia rangi ty na tym serwerze. Jak już będziemy mieli tą rangę ty, to będzie fajnie, bardzo się będę cieszył. I będzie na pewno się będzie więcej odcinków pojawiało.
W ostatnim czasie było bardzo mało odcinków, no bo wiecie, święta, potem Sylwester już miałem mało czasu na to wszystko. Dobra, bijemy się z chłopem z klanu Windol, ale tutaj jest, widzowie, bazak i sobie oramy. MNK! Space Race! Dobra, widzowie, ja stąd uciekam sobie. Tam jeszcze jakiś chłop z elytrą. Wracamy. I się bijemy, widzowie. Go połebujemy. Dobra, nie no, widzowie, każdy tutaj się boi. Zaraz skończymy odcinek. I na szczęście nie zginęliśmy, ale też nikogo nie zabiliśmy. Następnym razem muszę mieć więcej usuwaczy pajęczyn, widzowie, bo to, co się na tym odcinku stało, to naprawdę przerosło swoje oczekiwania, myślę. A ten ziomeczek sobie właśnie w tym momencie deda. Smocze itemy. Jeszcze MNK tutaj deda. Jeszcze MNK tutaj deda. Jeszcze MNK tutaj deda. Ale się zleciał cały klan Wiz. Widzowie, problemy mamy. Kolejne problemy w tym odcinku, z których oczywiście wyjdziemy cało. Tylko musimy najpierw tutaj te wszystkie łeby z ten. I zobaczcie, widzowie. Wszystko trzeba robić w spokoju. Wszystko trzeba robić spokojnie. I tak jak widzicie, oddaję. Także no, wszystko trzeba robić spokojnie. Już w taki sposób się dwa razy na tym odcinku uratowałem. Można powiedzieć, że potrzasków, że tak powiem. Właśnie, widzowie. W łebach? Kurczę, widzowie. On nam uciekł, ale Milek Gilek nam chyba nie ucieknie. Dobra, widzowie, patrzcie. Łebujemy go. Próbujemy przynajmniej. On jest dobry, on ma dobry miecz.
Aha, fajnie, że chłop nam ora. Milek Gilek. Dobra, widzowie, myślę, że z tego odcinka by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górze, subiku. No i co? Nara, widzowie.